Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: nie bójcie się ludzi, nie ma nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, a nic tajemnego, o czym nie miano się dowiedzieć. Co mówię wam w ciemnościach, powtarzajcie jawnie, a co na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bój się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bój się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czy nie sprzedają dwóch wróbli za asa, a przecież żaden z nich bez woli Ojca Waszego nie spadnie na ziemię. Uważać nawet włosy na głowie, wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się, jesteście o wiele ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprze się ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiejsza niedziela pod aspektem świętego Jana Chrzciciela. Jego ojciec Zachariasz, matka Elżbieta. Oni mieszkali niedaleko Jerozolimy w miejscowości Ejkarin. To było prawie 6 kilometrów do Jerozolimy. Ponieważ Zachariasz należy do sekty kapłańskiej, co jakiś czas zostawia dom, udawa się do świątyni, aby pełnić swoje nakazy, jak kiedy tam miał właśnie dyżur. Ponieważ oboje byli w stanie już podeszłym, może ludzie mówili, nie ma u nich błogosławieństwa Bożego, bo nie mają żadnego potomstwa. Na pewno cierpieli nad tym, ale zawsze mieli taką wielką ufność Panu Bogu. Pewnego dnia, kiedy Zachariasz jest w świątyni, tam okadza ołtarz, anioł Pan się ukazuje, mówiąc do niego: słuchaj, twoja żona Elżbieta urodzi syna.
Zachariasz zaskoczony mówi: święty aniele, jak to może być? Przecież ona już prawie jest na drugi świat. Staruszka, czy to jest możliwe? Anioł się zdenerwował, bo za to nie uwierzyłeś, będziesz teraz niemy, nie będziesz mówił aż do urodzenia się twojego dziecka. Dlatego Zachariasz wrócił do domu, ale był niemy. Wszyscy się dziwili, co się stało tamtej świątyni, że on przestał mówić. Ale się tak stało. Dlatego, kiedy Jan się urodził, nadano mu imię Jana i od tej pory Zachariasz zaczął mówić. Jan stał się wielkim prorokiem. Kiedy miał swoje lata, zostawia Ejkarim, zostawia matkę i ojca, udaje się na pustynię do Betanii, niedaleko rzeki Jordan. Tam właśnie taki dziwnie się ubiera, pokutuje bardzo, je tylko szarańcze, <clears throat> bardzo dziwny człowiek. Ale właśnie ludzie się garnęli do niego, ponieważ nawoływał: nawróćcie się, wróćcie do Pana Boga. Wszyscy myśleli, że on jest prawdziwym Mesjaszem, ten, który był obiecany w Starym Testamencie. Ale on bardzo pokornie powiada: nie, ja nie jestem tym. Ja jestem go posłany przed nim, abym przygotować drogę pańską. Jak wiemy, Jan Chrzciciel został zamordowany, kiedy właśnie wywołał grzech Herodowi: nie możesz brać żony swojego brata. Dlatego został zamordowany. Ale jak wiem, Pismo Święte mówi, to jest człowiek posłany od Boga, a na imię było Jan. Każdy z nas jest posłany od Boga i ma swoje imię, aby pełnić właśnie swoją dolę dziejową, aby uzyskać zbawienie wieczne. Dlatego święty Chrystus Pan mówi dzisiaj: nie bójcie się, nie lękajcie się. To samo często powtarza Jan Paweł II w Polsce i na różnych pielgrzymkach do chrześcijan. Nie lękajcie się, nie bójcie się. Oto Chrystus Pan zawsze z wami. Pewnego dnia mówiono do jednego pisarza: wie pan co, powiedz nam pan, kim dla pana jest Chrystus Pan? Ten pomyślał, on powiedział wtedy: ja jestem ciekawy, niech pan się zapyta, kim jest Chrystus dla ciebie. Nie ja dla Chrystusa, kim Chrystus dla ciebie. To nasze pytanie, kim jest Pan Jezus dla nas, każdego z nas? Nie bójcie się, nie lękajcie się. Pewna kobieta opowiada historię swojego życia, a więc mają troje dzieci, mąż udaje się do Londynu do pracy. Przez jakiś czas przybywa na święta, wysyła pieniądze, ale później zupełnie zapomniał o nas. Tam stworzył swoją inną rodzinę. Dlatego ja bardzo cierpiałem na to i moje dzieci również. Pewnego dnia zjawił się w naszym domu jego przyjaciel.
Który mówi, ja się zaopiekuję wami w Jego imieniu, ja będę dobry dla was. I mówi, ja byłem taka na rozdrożu, co zrobić, czy przyjąć tego człowieka, czy nie. Dlatego pewnego dnia idzie do pracy i aby Duch Święty skierował do kościoła. Weszła do kościoła, pomodliła się, zobaczyła tam ksiądz z konfesjonale, ksiądz spowiada. Podeszła, mówi, wypowiedziałem swoje grzechy, swoje troski, strapienia, to wszystko. I zapytałem się księdza, co mam zrobić, czy mam go przyjąć, czy nie. I ksiądz powiedział jedno słowo. Może on chce tylko wicht i opierunek, uważaj na to. Przyjdź każdego dnia przez ten czas do kościoła, przyjmij komunię świętą, pomódl Ducha Świętego, On ci wskaże prawdziwą drogę. Tak też uczyniła. Po tygodniu czasu, jak Duch Święty jej powiedział, nie rób tego. Sama wychowaj dziewczyny, będziesz szczęśliwa w swoim życiu. Od tej pory dostałem pomoc opieki społecznej, dzieciaczki się uczyły dobrze. Ja byłem tak zadowolona, że Bóg mi powiedział to, co mam robić. Nie bójcie się, nie lękajcie, zwracajcie Ducha Świętego, On wskaże dobrą drogę. Niechaj ta niedziela będzie przykładem Jana Chrzciciela, posłany od Boga. Każdy z nas jest posłany od Boga, aby spełnić swoje zadanie życiowe, czy rodzinne, czy w innym wypadku. Dlatego módlmy się. Niechaj Jan Chrzciciel nam błogosławi, wyprasza potrzebne łaski na co dzień. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wstajemy w wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga.